Cześć kochani moi mili. Sobota, dzień kota. Bawi się obok na drapaku, co słychać wyraźnie. I rozwiązywanie konkursu. Słuchajcie, padło z 20 odpowiedzi poprawnych, znaczy wszystkie były poprawne, nie było złej, ale z 20 osób wzięło udział w zabawie. Karteczki pocięte, przygotowane. Osoby nie było. Przemieszam ręką też, żeby... Oj, dwie wypadły. Super. Jak dwie wypadły, to ja już je otwieram. Nagroda pierwsza. Adam Zimolog 376. Co by nie było. Nagroda druga. MP myślnik YK8JY. O, kolejna osoba. Te osoby proszone o kontakt mailowy mrerais@gmail.com. Adres się pojawi, bądź na Messenger. Proszone o kontakt, żeby mi podały dane do wysyłki. Czyli tu jest nagroda pierwsza. Adam Zimolog 376, nagroda druga, kolega MPYK8JY. Dziękuję bardzo za udział w konkursie. Gratuluję zwycięzcom, a my spotkamy się na kolejnym filmie goleniowym. Myślę, że już w następnym tygodniu. Poniedziałek, środa, coś dla Was nakręcę. Wszystkiego dobrego, dobrego weekendu. Cześć, trzymajcie się. Hej!